Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa i nocka akcji łaskawa.
Wiecie co, powiem tyle. Ja generalnie na zlocie nie miałem okazji przejechać się żadnym pojazdem offroadowym.
Zaraz się przejedziemy.
Ten temat jest mi obcy absolutnie. Jedyny offroad to jest jak przejeżdżam przez dziurawe drogi w naszym mieście i samochód trzęsie na tym, już tuleje, nie tuleje, wszystko się wyrabia. Ale generalnie mamy tutaj specjalistę, który prowadził tutaj zajęcia z offroadu, pokazywał, jak się należy poruszać po terenie. Mam takie pytanie, jak można przedstawić offroad osobie, która w życiu za cholerę się tym nie zajmowała i nie wie, co to jest offroad, nie?
To jest takie odwieczne powiedzenie, że offroad to jest fachowe topienie pieniędzy w błocie. I to jest taka prawda. Nie? To jest duża zabawka dla dużych chłopców. No, też jak mówi klasyk, nie my się starzejemy, tylko zabawki mamy coraz droższe. Nie?
Coraz droższe. No ja mam pytanie, a czym się różni na przykład, powiedzmy, że jestem leśniczym, mieszkam w lesie i dojeżdżam gdzieś tam do swojej leśniczówki po drogach jakichś tam terenowych.
Tak to wygląda.
Czy to już jest offroad?
No teoretycznie tak, bo jesteś poza drogą, nie?
Mhm.
Ale z reguły jest tak, że leśniczy ma powiedzmy tą drogę faktycznie taką, że tym samochodem osobowym dojedzie. Natomiast tutaj ten teren, na którym jesteśmy, jest na tyle różnorodny, że no jest tu parę dróg takich, nazwijmy, nieprzejezdnych, kompletnie nieprzejezdnych, nawet dla tych naszych przygotowanych samochodów. A jeżeli nie odpalimy jakiejś wyciągarki, czy faktycznie gdzieś tam sobie nie pomagamy jeden samochód drugiemu.
Mhm.
Zresztą ja tutaj się z kanapowym komandosem zaraz przejadę, zaraz mu pokażę, o co chodzi.
Oczywiście.
<laughs>
Mam takie jeszcze jedno pytanie. Czy to oznacza, że samochody, które są używane do offroadu, to nie są takie typowe samochody jakieś terenowe, dostępne ogólnie, tylko one jednak wymagają przeróbek, wzmocnień, tego typu rzeczy?
Znaczy, nie ma poza może Jeepem Wranglerem, no i Suzuki Jimnym na chwilę obecną samochodów, które są takie stricte terenowe, chociaż one też typowo z salonu <laughs> nie pojadą w terenie. Znaczy pojadą, okej, dobra, ale żeby faktycznie chcieć się tym pobawić, chcieć pojeździć, no musisz to poprzerabiać, musisz zmienić opony, musisz podnieść zawieszenie, no wyciągarka, wlot powietrza, dokładnie, to popularny snorkel, nie?
Zawieszenie, wyciągarka, snorkel.
Widzicie, tu za nami widać na przykład podnośnik.
Podnośnik? A ja myślałem, że to jest na ryby.
<laughs> To jest, nie, to nie jest na ryby, to jest podnośnik.
<laughs>
To ma skoku 1,5 metra.
Mhm.
Nie.
Czyli generalnie w razie jakichś kłopotów można podnieść samochód, coś włożyć pod spód, jakąś belkę.
No tak, na przykład jeżeli by wkleić samochód, podnosimy tym, sypiemy jakieś kamienie, gałęzie, coś pod koła, żeby móc wyjechać i wyjeżdżamy, nie?
Można wyjechać. No ale wiadomo, jeden obraz mówi więcej niż 1000 słów, dlatego jeżeli jest szansa się przejechać, to jedźmy.
Jedziemy, to jedziemy, okej.
Ja się zaraz zapnę i postaram się pokazać wam, co będzie mnie czekało za frajda, ale jedno ważne pytanie. Jeżeli kursant zaczyna kurs, to pierwszą rzeczą, którą go uczycie, to jest Boże mnie imię, znaczy jak to było tam?
Kto się w opiekę odda panu swemu, czy od razu każecie już zmawiać wieczny odpoczynek racz mi dać, panie?
Nie. Omawiamy, jak działają mechanizmy tutaj wszystkie. <laughs> Zaczynamy od teorii.
Rozumiem. Czyli z tego wynika, że nie mieszamy tutaj mocy jakichś nadprzyrodzonych z wiedzą potrzebną i niezbędną.
Nie. Nie ma problemu.
Okej, ja wobec tego zapnę jeszcze pasy, bo zaraz będę fruwał pewnie o...
Nie, myślę, że też nie ma potrzeby. Aż jak chcesz, możesz zapiąć.
Sprawa, wydaje mi się, że żadna stabilizacja obrazu <laughs> nie pomoże, bo nie ma takiego sprzętu, który byłby w stanie to...
Coś.
No może jakiś żyroskopowe. O jest! Ja trzymam się, znaczy staram się trzymać i kręcić film w miarę prosto, ale to jest fizycznie niemożliwe.
Trzymać się, trzymać się.
Zobaczcie teraz, co nas czeka.
Trzymamy się.
Roller coaster. Roller coaster dla ubogich. <laughs> Komentarz mam taki, że to jest dla ludzi, którzy mają zdrowe organy, niepodatne na przemieszczenie w czasie jazdy terenowej, a tym bardziej nie jest w tej chwili to po tej trasie prędkość 5 na godzinę, tylko lecimy znacznie szybciej.
Ej, mam tutaj wodę. My mamy tutaj z tyłu wodę.
Mhm. Chłopaki, a jak wy dajecie radę? Jak wy dajecie radę? Lubicie tak jeździć, tatą? Kurczę, wy to jesteście szczęściarze od najmłodszych lat przygotowani do takiej jazdy. Znaczy generalnie, nie żebym tam się bawił w reklamę czy coś, ale uważam, że każdy kierowca powinien w życiu przejść takie przeszkolenie,
No to teraz patrz.
chociaż krótkie, z tego prostego powodu, że uczy to nawet przetrwania na zwykłych naszych drogach. Bo wydaje mi się, że jest sporo dróg w Polsce, które niby należą do dróg ogólnie dostępnych, a ewidentnie są drogami off-roadowymi.
Dobra, trzymać się.
Odpowiem tak. <laughs> Tutaj jest bardzo cienka granica pomiędzy zabawą a pełnymi gaciami, ale muszę powiedzieć, że takiej frajdy z jazdy jeszcze w życiu nie miałem.
Jak mówię, szkoda tylko, że film nie odda tego wszystkiego, co naprawdę można przeżyć, więc oglądanie, no generalnie <laughs> no 90 stopni prawie pod górkę i 90 prawie w dół. Rollercoaster się chowa. <laughs> Tym bardziej, że w rollercoasterze zrobione wszystko, żeby było bezpiecznie, fajnie, ale bezpiecznie. A tutaj, no jest bardzo bezpiecznie, zgadza się, tylko pamiętajcie, że dawka adrenaliny jest znacznie większa, bo
Tu też jest bezpiecznie, holo! <laughs>
Ej, ja widziałam lisa!
był tutaj lis?
No proszę.
Był.
No tutaj faktycznie w tym terenie są zwierzaki, sarny.
No. No, czyli dodatkowo nie dość, że dowiemy się, jak jeździ się w terenie, to jeszcze nauczymy się troszeczkę o przyrodzie polskiej. Ale muszę też powiedzieć, że dość spory ten teren. Jest tutaj naprawdę miejsce, znaczy jest to miejsce, żeby faktycznie pojeździć i dla przyjemności, i dla szkolenia, nie?
No tak, tak.
Ja wam powiem tyle. Może to głupio zabrzmi, ale jak ja bym pokazał wam teraz swoją twarz, to raczej spocony, przestraszony, ale kierowca, kurczę, tak wyluzowanego człowieka to jeszcze nie widziałem. O, i znowu hopka pionowo, pionowo do góry. I pionowo w dół. <laughs> Nie, no tu na szczęście troszkę łagodniej. I tu. O. Znaleźliśmy się teraz z tyłu obozu. Poza szlakiem musimy też uważać na potencjalnych grzybiarzy. O. I jedziemy. I znowu mała. No, taka przeszkoda już nie robi na mnie wrażenia. Teraz to już jest spoko. I w dół. Faktycznie, prawdą jest, że każdy facecie drzemie dziecko. Tylko zabaw. No, co ja się będę powtarzał. O Matko Boska. No cóż, bardzo pięknie dziękuję. Było to niezapomniane przeżycie i generalnie powtarzam raz jeszcze.
Nie ma problemu najmniejszego.
Uważam, że każdy kierowca powinien na prawie jazdy mieć możliwość przejechania się chociaż raz w ten sposób, nie?
To prawda, to prawda. Zgadzam się tutaj.
Powiem w skrócie tak. Moje wrażenia są takie, że ja chcę jeszcze, tylko muszę najpierw dojść do tego, gdzie ja mam obecnie żołądek, gdzie mam obecnie serce i czy przypadkiem nerki nie przemieściły mi się gdzieś do policzka. Ale chciałem bardzo serdecznie podziękować za możliwość przejechania się w ten sposób i przewiezienia mnie właściwie, bo to było niesamowite przeżycie.
No po to są takie imprezy, żebyśmy właśnie się integrowali ten. Dzięki.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> Dzięki.
Może będzie, zapraszam serdecznie.
Powiem tak, ci, którzy bywali już na zlocie, nie muszę, znaczy dla tych, których nie muszę, którzy bywają na zlocie, nie muszę przedstawiać Karo, w skrócie Karoliny.
Tak, zgadza się.
A może odwrotnie, Karoliny w skrócie Karo.
Wiesz co, utarło się Karo i jakoś tak wszyscy się tego trzymają.
Rozumiem.
Karo albo Karol.
Znaczy ja ci powiem tyle, jak kiedyś pracowałem jako młody chłopak w monopolowym i sprzedawałem tanie wina, bo to najbardziej schodziło Karo.
Mhm.
Czy to jest forma komplementu, nie wiem, ale starałem się.
Ha. Mam dystans, nie czuję się urażona.
To dobrze. Generalnie z tego co wiem, jesteś tutaj szarą eminencją, rządzisz wikingiem, czyli rządzisz wszystkim i nie bójmy się tego słowa, bo to ktoś powiedział, że my rządzimy światem, a nami kobiety. Więc generalnie
Wiesz, rządzę to może niewłaściwe słowo. Wspieram i toleruję pasję i nie ograniczam.
rozumiem. Ale ja się tak zastanawiam, skąd takiej drobnej osóbce tyle energii?
Wiesz co, ja zawsze lubiłam się udzielać. Ja nie umiem siedzieć bezczynnie. Ja muszę mieć zajęcia. A poza tym w związku z tym, że jestem chudym, zabiedzonym dzieckiem, to mnie nie widać, to musi być mnie słychać.
Czy to oznacza właśnie, że głos ćwiczyłaś już od najmłodszych lat w krzyku na podwórku, czy to dopiero ostatnio?
Nie wiesz, w dzieciństwie połknęłam megafon i tak zostało.
Rozumiem. Długo słuchać na zlocie.
Ciuteczkę, tak troszeczkę.
Generalnie domyślam się, że dziecię w przyszłym sezonie będzie troszeczkę starsze. Zostanie na dłużej?
Myślę, że zdecydowanie tak, tylko musimy maleństwo nauczyć spać na dworze. Na razie to jest jeszcze wąskie gardło i to jest malutki problem, że jeszcze nie jest nauczona spać pod namiotami, ale biorąc pod uwagę zainteresowania rodziców, myślę, że to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, kiedy będzie zawsze z nami.
Rozumiem. Rozumiem. Mam takie jeszcze jedno bardzo ważne dla mnie pytanie, mianowicie, czy dzieciom w takim wieku, szczególnie dziewczynkom, kupuje się już hełmy z rogami, czy to jeszcze za wcześnie?
<laughs> Nie, to jest po prostu odpowiedzialność rodziców, którzy dziecka pilnują. Bo dziecko się wychowuje, a nie czeka, aż odrośnie.
Rozumiem, czyli... No rozumiem, czyli to znaczy, że na topór, na hełm dla córeczki to jeszcze za wcześnie, mimo wszystko.
Jeszcze troszeczkę, tak wiesz, może w przyszłym roku, albo za 2 latka, jeszcze chwilkę.
No ale taki mały. Dobrze. No i generalnie takie, ja wiem, że to może zabrzmi głupio, no ale jak chcesz, jakbyś chciała na następny zlot zwabić jeszcze więcej osób. Zwabić, jakie to dobre słowo, zwabić.
Okropne.
Wiesz co, ja myślę, że dla nas najlepszą reklamą i najlepszą formą zachęty dla innych będą pozytywne opinie po tym zlocie samych zlotowiczów. Sam fakt uczestników, którzy są zadowoleni, myślę, że to jest dla nas najlepsza reklama i nie potrzebujemy nic więcej.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jest ciasteczko, nie gwiazdosz.
Chciałem powiedzieć, że to się nazywa fachowo korupcja. Tutaj, żeby nie było, zostałem przekupiony, a więc nie mogę nic złego powiedzieć niestety na zlot.
Reklama, nie?
Dobrze, Karo, nie będę ci więcej zawracał głowy, bo masz pewnie jeszcze dużo roboty.
Nie zawracasz?
No ale generalnie mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnym zlocie.
Na pewno się zobaczymy.
I pytanie, czy ja ten wilczy bilet to dostanę przed zlotem, czy troszkę wcześniej?
No, bezczelny.
No słuchaj, wszystko zależy od tego, jak ładnie będzie się uśmiechał.
Rozumiem. Czyli jest szansa, że mnie nie wyprosicie.
Jest bardzo duża szansa, że cię nie wyprosimy, bo nikogo nie wyprosimy, każdy jest zawsze mile widziany.
Rozumiem. Czyli generalnie reklama, znaczy tam motto zlotu w Lędzinach to jest nie wypraszamy, zapraszamy.
Dokładnie tak. Zapraszamy wszystkich.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję ci serdecznie.
Tam za mną teren obozowiska dla przyczep, dla kamperów i jakichś innych pojazdów. Stało tego znacznie więcej jeszcze wczoraj, no ale dzisiaj już wszyscy zaczęli rano się zbierać. Niektórzy mają sporo kilometrów do pokonania, dlatego też robi się coraz bardziej pusto. Generalnie tam przyczepa Jarka. I tak wygląda taki parking. Sytuacja wygląda w ten sposób, że stoję w tej chwili przed moim noclegiem gościnnym u Jareczka i muszę powiedzieć, że powoli staje się to tradycją, te serdeczne podziękowania, wylewne i tak dalej. Albo z drugiej strony olać sprawę i po prostu powiedzieć: Jarek, dzięki.
Nie ma sprawy, dzięki, polecam się na przyszłość. Było fajnie, <clears throat> jestem zadowolony. Jedyny minus tego całego zlotu to to, że jesteśmy trochę jednak z boku i trochę daleko jest do głównego ogniska, nazwijmy to. I tak tutaj jest powiedzmy tych kamperowców mniej, więcej osób jest w hamakach, w namiotach niż takich bushmenów <laughs> jak my, którzy przyjechali przyczepą na pełnej wygodzie.
Czyli z tego wynika, że my jesteśmy tacy bushmeni XXI wieku.
Tak, dokładnie. My jesteśmy bushmeni XXI wieku.
Dobra, wobec tego bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz za gościnę i mam nadzieję, że na następnym zlocie również będziemy mieli okazję się zobaczyć.
Jasne, myślę, że tak, jest taka szansa. No, dobra. No, a teraz macie przed oczami słynnego youtubera Red 2, kanapowego komandosa, którego tu wszyscy czekają i uwielbiają zawsze.
Oczywiście, bo jest z kogo robić bekę. <laughs>
<laughs> A to już ty powiedziałeś, także co nam powiesz tutaj, kolego, o zlocie?
No chciałem powiedzieć, że znaczy to jest tak, są dwie wersje. Albo wersja taka ładna, wygładzona, że och, ach, sici, zi, że cudownie, fantastycznie, dziękuję organizatorom za to, że umożliwili mi bycie tutaj, czuję się nobilitowany w tak doborowym towarzystwie.
A jakbyś przeszedł do sedna?
A jakbym po prostu powiedział prawdę, znaczy w sensie jakbym się nie bawił w te wszystkie jakieś cudowne słówka. Ludzie, po prostu tu trzeba przyjechać. To naprawdę jest taka zabawa, taka nauka, taka impreza, taka wiedza, tacy ludzie, że nie można tego pominąć. Problem jest tylko tego typu, że ten teren nie jest w stanie pewnie przyjąć wszystkich chętnych, którzy by chcieli przyjechać, więc generalnie na przyszły zlot naprawdę zapisujcie się, przyjeżdżajcie. Trzeba poznawać nowych ludzi.
Oczywiście, czyli ogólnie jakby było tak, tak Czy tak?
Powiem tak, na razie tak, na razie tak. I jeszcze czekaj, muszę podnieść jedną nogę i drugą nogę.
Tak. Mhm.
Więcej nie podniosę, bo to już by było, podpadało pod 23.
Okej, czyli było tak.
<laughs> Zdecydowanie. Tak, a nawet po płotonurkowemu tak.
Okej. I pamiętajcie, suby, subskrypcje i inne pierdoły zostawiamy pod filmem. Trzymajcie się, hej.
Ale to ty powiedziałeś.
A ty byś się do tego dołączył.
No dobrze, subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapki. Jakie to nudne.
Na Facebooku wysyłajcie gołębie pocztowe i inne rzeczy.
Jakie to nudne. No ale trzeba, no propaganda musi niestety, musi działać.
<laughs> Propaganda musi być.
No.
Jasne. Trzymajcie się, do następnego, hej.
Na chwilkę wyrwałem się od ogniska, żeby zrobić sobie herbatę, posypać tam trochę cukru i wrócić z powrotem do kręgu towarzyskiego. Ale chciałem, korzystając z momentu wolnego, pokusić się o takie drobne podsumowanie zlotu. Generalnie dużo twarzy, które były już na poprzednim kwietniowym zlocie. Bardzo dużo nowych osób, które miałem okazję poznać i które no, zrobiły dość duże wrażenie na mnie. Jeżeli będziecie oglądali ten film, zauważycie też, że wspominam często o ludziach i o tym, co oni prezentują, czyli generalnie na przykład są tutaj przedstawiciele różnych firm, które zajmują się tym i tym i tym. I można by ten film traktować jako lokowanie produktu, ale ja to traktuję bardziej na zasadzie takiej, że robię wywiady z ludźmi, żeby powiedzieli o rzeczach, które mnie osobiście bardzo interesują. Mnie się to wszystko bardzo podobało, na przykład sporo wyposażenia, sporo noży, sporo ciekawostek. Tutaj akurat od Pirana pozwoliłem sobie zakupić kuchenkę, którą dostałem wcześniej od Wikinga do testów i będę ją musiał przesłać dalej, ale o tym w następnym filmie. Więc generalnie tradycyjnie zabawa jest, nauka jest, kontakty towarzyskie są. Nie znalazł się tutaj jeszcze żaden ponurak, który by siedział i który by psuł zabawę. Wiadomo, nie wszystko można pokazać. Pewne rzeczy, które dzieją się za kulisami, to są rzeczy zakulisowe i tam powinny zostać. Ale naprawdę, przyjeżdżajcie. Następny zlot będzie w kwietniu. Zabawa przednia, zabawa setna. Tyle, no co tu się rozwodzić. Ten film się <laughs> robi coraz dłuższy, miał być króciutki, tam króciutką relacją, a tutaj zamienił się w rzekę wywiadów, w rzekę różnych tam pokazów. Generalnie co wam mogę powiedzieć, to tyle, że żegna się z wami w tej chwili kanapowy komandus. Komandus. Ja pierniczę. <clears throat> Cóż, nie będę przedłużał. Żegna się z wami w tej chwili Red z kanału Kanapowy Komandos. Herbatka zaraz będzie gotowa, idę dalej uczestniczyć w imprezach. Myślę, że tak około godziny 13 trzeba się będzie zbierać już do domu. Śniadanko zjedzone, trzeba się będzie jeszcze tam jakoś umyć. I tyle. No i korzystać z faktu, że jeszcze nie wszyscy wyjechali i towarzysko troszeczkę się tutaj wyostrzyć. Ahoj!